Dobry, dzień dobry, witam Cię serdecznie na moim kanale Pogaduszki u Wróżki. Mam na imię Bea, jestem leśną wiedźmą i w mojej magicznej przestrzeni możesz się zapoznać, jak ja pracuję z kartami tarota i w jaki sposób one ze mną rozmawiają. Za wszystkie subskrypcje, komentarze, lajki oczywiście serdecznie Wam dziękuję i będzie mi bardzo miło, jeżeli nadal będziecie tutaj cokolwiek przejawiać do mnie w ten sposób, czyli wszystkie łapki w górę, jeżeli podobają Wam się filmiki, są bardzo mile widziane. Nadal witam Was konwaliowo. Zapach konwalii jest przepiękny, leczący, to jest prawdziwa aromaterapia. Bzy również działają podobnie, można z bzów pić herbatę, z konwalii można robić wywary nasercowe, także konwalię można zastosować na wiele sposobów, nie tylko do wdychania, ale ja się teraz będę, ile tylko zdołam, napawała właśnie zapachem tych dzwoneczków, w których podobno mieszkają elfy. Witam Cię też w retrogradacji Merkurego, jak już wspominałam wcześniej na innych filmikach, rozpoczętego 10 maja w międzyczasie zaćmień, a więc energia retrogradacji Merkurego jest teraz bardzo silna, tym bardziej, że w swoim bliźniaku on to poczynia na przełomie byka, także będą wracać sprawy miłosne, będą wracać toksyczni ludzie, mogą wracać przez Wenus w Baranie problemy z dzieciństwa, jakieś nieuleczone traumy. Zaćmienia, one chcą nas po prostu uwolnić od przeszłości, one chcą, żebyśmy zakończyli jakiś etap raz na zawsze. To my się często trzymamy kurczowo jakichś historii, które obniżają jakość naszego życia, w tym historii z mężczyznami. Dlatego dzisiaj chcę Wam zapodać filmik pod tytułem czy w miesiącu jeszcze teraz maju, ale oczywiście energia może się przenieść dalej, tak? Także wyjściowa energia jest maja. Czy jeszcze teraz w miesiącu maju poznasz kogoś nowego? Nie wiem, czy się Wam ten filmik spodoba, bo nie wszyscy będziecie gotowi, w ogóle gotowe, żeby poznać kogoś nowego, ale wydaje mi się, że warto tak troszeczkę do tego podejść, że jest miliardy ludzi na świecie, miliardy mężczyzn, miliardy kobiet. Nie trzeba zawieszać się cały czas na tej jednej osobie, tym bardziej jeżeli ta jedna osoba nie dała już nam szczęścia, tak? Więc jeżeli relacje są niszczące, jeżeli relacje są toksyczne, jeżeli relacje są już takie powodujące naszą frustrację, mimo wszystko proponuję je zakończyć. Nawet jeżeli to są związki karmiczne, to tym bardziej. Dlatego, że związki karmiczne, one mają nas najczęściej czegoś po prostu nauczyć, a to już później zależy od dojrzałości obojga ludzi, czy jesteśmy w stanie ponieść taką relację karmiczną i jej podołać, tak? Dlatego, że wszyscy chcą bratniej duszy, większość ludzi chce bratniej duszy, zwłaszcza kobiety są zafiksowane na tym punkcie, bo mężczyźni nie. Mężczyźni jak mają dobrą miskę i dobry w miarę seks, to oni siedzą na tyłku, ale kobiety, nie wszystkie kobiety chcą z rozsądku faceta. Większość chce bratniej duszy.
A bratnia dusza to jest bardzo duże ryzyko, że trzeba bardzo dużo nad tą relacją pracować, że te relacje też sprawiają często cierpienie i niefajne, nieciekawe dają nam emocje do przepracowania, do wyciągnięcia nawet traum rodowych. Także jak to jest takie powiedzenie, uważaj o czym marzysz, bo może się to spełnić, tak? Uważaj na marzenia, bo mogą się spełnić. Ja oczywiście życzę Wam miłości, życzę Wam bratniej duszy. Bratnich dusz jest więcej, ja myślę, że 3 przynajmniej. Mój mąż jest moją drugą bratnią duszą, jesteśmy razem 21 lat. Związek, który też wymagał pracy, jakiegoś rodzaju dojrzałości, mimo że byliśmy bardzo młodzi, jak wzięliśmy ślub po 3 miesiącach znajomości tak naprawdę, więc poszło to na głęboką wodę i tak no tutaj na spontanie zupełnym. Nie wróżono nam dobrze, mówiono, że nie wytrwamy, szybko się rozwiedziemy, bo się przecież nie znaliśmy, tak? No ale jakoś 21 lat mija i nadal jest wesoło. Pozdrawiam męża węża chińskiego dosłownie. Okej, dobra. To teraz skoncentruj się na sobie, czy chcesz się już uwolnić i jesteś gotowa uwolnić się od starej relacji, która albo jest jeszcze w twojej głowie, a może już się uwolniłeś, uwolniłaś i teraz czekasz na coś nowego. Jeszcze wam dodam, dzisiaj się trochę chyba rozgadałam, staram się w tych 5 minutach mieścić. Jeszcze wam dodam, że jeżeli będziecie napierać, że koniecznie chcecie kogoś poznać, nie możecie być sami, same, że musicie kogoś mieć, najczęściej jest tak, że tego się nie uzyskuje i nie dostaje. A więc jeżeli chcesz nowego partnera, nową miłość, odpuść, zaakceptuj fakt, że zajebiście jest też być samej, tak? I że życie jest naprawdę kolorowe, wielowymiarowe i wszystkie opcje mają plusy i minusy. Bo nie trzeba gotować obiadów, nie trzeba robić wielu rzeczy, które później są do, nie wiem, realizowania w tych długich relacjach. Akurat w moim przypadku to się kręci wszystko inaczej, ale wiedźmy mają zawsze wszystko inaczej, także życie wiedźmy nie jest standardowe. To, że ma męża z 21-letnim stażem, to nie znaczy, że gotuje obiady. Miesza w kotle, ale raczej często truciznę. <laughs> Także pomyśl teraz o sobie, czy jesteś gotowy, gotowa na nowy związek, nową relację. Ja mam tutaj dla Was 3 karty do wyboru, lub 3 kamienie, lub 3 talie. Grupa numer 1 to będzie agat błękitny. Tutaj są magiczne, kosmiczne pieski. I tutaj jest taka karta. Przyjrzyj się, zastanów się, pomyśl, poczuj, która cię odpowiada. Ja może to zrobię, o, teraz tak.
Tak, o. Może tak, o. Tak, o tak. <laughs> Chaos merkurowy, no niestety to już trzeci filmik, gdzie on się będzie wkradał tutaj, jak się okazuje, w moje życie. Grupa numer 2, rodonit. Też śliczny kamień. Taka karta główna, takie przesłanie, popatrz sobie. I Anima Mundi Tarot, tak? Zrobimy też tak. I grupa numer 3 to będzie ametyst, przepiękny. Taka karta letnia, słoneczna. I Heaven and Earth Tarot. Tak? Okej. Myślę, że już się zastanowiłeś, zastanowiłaś. W związku z czym, czekajcie, to było drugie, tak? Czy to było trzecie? Ta była druga, a ta była trzecia, nie? Żebym nie pomieszała, bo to wiecie, ten Merkury to on będzie teraz powodować właśnie zamieszanie we wszystkim, w komunikacji, w rozmowach, w miłości, w pieniądzach, w przelewach bankowych, tak naprawdę we wszystkim. Także Merkury może tutaj nieźle namieszać do tego 3 czerwca, a w zasadzie do 18. No dobrze, zapraszam Cię w takim razie, grupo numer 1, Agacie Błękitny. I tutaj jeszcze raz Wam pokażę tego człowieka. I zobaczmy, spróbujmy podglądnąć. Karty były, myślę, że dobrze wytasowane, oczyszczone. Spróbujmy podglądnąć, czy poznasz teraz w maju kogoś nowego i czy jesteś na to gotowy, gotowa. Czy poznasz teraz w maju kogoś nowego, jeszcze w maju, a może w czerwcu, tak jak mówię, czas w tarocie to też taki jest troszeczkę nie do końca, bym powiedziała, określony, tak? Dobra, czy poznasz kogoś nowego teraz w maju i czy jesteś na to gotowy, gotowa? Co chcecie karty powiedzieć Agatowi Błękitnemu? Czy poznasz kogoś nowego i czy jesteś na to gotowy, gotowa? No cóż, tutaj powiedziałabym, że ta energia na tą gotowość do poznania czegoś nowego wyzwala się bardzo powoli. Mam wrażenie, że nadal jesteś w jakimś rodzaju przygnębienia, depresji, załamania, że rozmyślasz o czymś ciągle w kółko, co cię męczy, co nie pozwala ci jakby pójść dalej. Jeżeli w tej grupie rzeczywiście ktoś się utożsamia z moją prognozą i czuje się tak, że po nocach nie śpi, tęskni, cierpi, szlocha, to proponowałabym jak najszybciej z tego stanu już wyjść. Dać sobie szansę na uwolnienie tej energii buławowej, tego rycerza, bo teraz tak, tego rycerza buławowego to możemy tutaj dwojako tłumaczyć. No dwojako teraz, w tej chwili, bo tak naprawdę to nie dwojako, to wielorako.
Bo to jest i twoja energia, która bardzo wolno odblokowuje się i ona gdzieś się uaktywnia, ale to jest też tak naprawdę gdzieś ukryty z boku właśnie ten mężczyzna, czy ewentualnie kobieta, tak, buławowa, dziewczyna, która gdzieś z boku jest. Ale teraz ja mam wrażenie, że ty tego nie widzisz. Jesteś tak skupiona na bólu swojego serca, bo tutaj jest ten człowiek, tak? On to serduszko już tutaj kiełkuje, rośnie. Bo teraz tak, ty bardzo potrzebujesz miłości, mam wrażenie. I przepraszam, że to powiem, ale żeby uzyskać taką miłość, o jakiej marzysz, najpierw trzeba pokochać siebie i zatroszczyć się o swoje serce i o siebie. Trzeba wyjść z stanu smutku, cierpienia. Jeżeli nie radzisz sobie sama, ciągle wracasz do tego samego, nie śpisz po nocach, cierpisz, płaczesz, to proponowałabym iść gdzieś po pomoc do jakiegoś psychoterapeuty lub po jakąś pomoc duchową. Ewentualnie możesz zadzwonić też do wróżki. No możesz, ale do takiej wróżki, która też pomoże ci psychoterapeutycznie, a nie tylko wróżbami na przykład na eksa, tak? Także tutaj mogą w tym maju, może razem z tym Merkurem, wracać do ciebie stare bóle, stare historie. Więc dobra, nie będę tu już mieszała dzieciństwa, bo pytamy teraz, czy poznasz kogoś nowego. Tak, jest ktoś nowy, kogo możesz poznać, nie jeden, bo mam wrażenie, że mężczyzn będzie po prostu dwóch. Tu nie jest rycerz, tylko tu jest, przepraszam, król. Rycerz jest pod spodem. Słowny błąd. Los, karma chce, żebyś ty już naprawdę uwolnił, uwolniła swoją energię, żebyś się zdecydowała na coś nowego. Teraz tak, ja bym proponowała, żebyś gdzieś się wybrała, być może w jakąś podróż. Może tam kogoś poznasz, może tam nawiążesz nowe znajomości, może tam się wyzwolisz. Bo na razie powiedziałabym, że jesteś bardzo zniewolony, zniewolona starą, toksyczną relacją. No niestety. I teraz dopóki nie zakończy się tego wątku i dopóki nie odetnie się, ale na amen, tego toksyka ze swojego życia, ze swojej głowy, ze swojej aury, ze swojego biopola, to tkwisz w totalnym zawieszeniu. Nie widzisz w ogóle mężczyzn i ludzi koło ciebie. Więc to już jest bez różnicy, czy ja powiedziałam król, czy rycerz, tak? Ty po prostu nie widzisz, nie dostrzegasz nic. Jesteś zawieszony, zawieszona w starej energii. Zatroszcz się o siebie, ukochaj siebie, posłuchaj intuicji, wyjdź trochę może do ludzi, spróbuj zmienić punkt widzenia, zacznij lepiej w nocy spać, bo ja mam wrażenie, że cię dręczą koszmary, przez to właśnie, że nadmiernie myślisz, nadmiernie analizujesz.
Relacja, w której byłaś, była bardzo toksyczna, być może w jakimś sensie karmiczna, ale tutaj w tej śmierci proponowałabym już zakończyć z tym diabłem, który cały czas cię trzyma, a może on cały czas wraca, może cały czas cię osacza, to wyjdź z tego jak najszybciej. Wyjdź, Agacie Błękitny, a jeżeli nie możesz sam, nie wiem, to napisz do mnie albo do kogoś innego, ale idź gdzieś po pomoc. Zatroszcz się prawdziwie, nie wiem, widać? Chyba widać. O miłość do siebie, o miłość własną. Ukochaj siebie, proszę cię. Ukochaj siebie, jeżeli oczywiście do kogokolwiek to pasuje, tak? Chociaż do jednej osoby to, jeżeli mówię do jednej osoby, to niech ta jedna osoba chociaż ukocha siebie, zatroszczy się o siebie, bo od tego zaczyna się miłość. Od miłości do siebie, ale prawdziwej. Nie tylko takiej kocham siebie, jak jest dobrze, a jak nie, to już nie. Także tak bym to widziała. Okej. Teraz zapraszam grupę numer 2, czyli Rodonitek. I tutaj tego pięknego delfina magicznego po części. Okej, muszę troszeczkę usiąść inaczej. Będę szurać, ale jestem na, przyznaję się wam, leżaku. I Anima Mundi Tarot. Czy poznasz kogoś nowego? Mam nadzieję, że to widać moje karty piękne, przepiękne karty, które lubią się wam ujawniać. <laughs> Czy poznasz kogoś nowego i czy jesteś na to gotowy, gotowa? Czy poznasz kogoś nowego? Może troszkę ja przelecę jednak. I czy jesteś na to gotowy, gotowa? Okej. Zobaczmy, co w grupie numer 2. Skoncentruj się na sobie. Czy poznasz kogoś nowego i czy jesteś na to gotowy, gotowa? I znowu, powiedziałabym, że tutaj gotowość rozkwita, niemniej jednak jest nadal dość mocne zawieszenie w starej energii. To tak wygląda, jakby tutaj jakaś osoba już ze sobą walczyła, dosłownie walczyła, toczyła jakiś wewnętrzny bój o to, żeby wyjść z jakiegoś stanu zawieszenia. Czyli tak, płyń delfinie, rzuć się na tą falę, zobacz, jakie to jest piękne, jakie oczyszczające, tak? Woda. Jedź, idź nad wodę, nie wiem, zrób sobie kąpiel oczyszczającą, uspokój emocje. Powiedziałabym, że Rodonitkowi brakuje równowagi. On tej równowagi pragnie, potrzebuje, znaczy się ty w sensie, tak? Mówię Rodonit, ty. Ty tej równowagi bardzo potrzebujesz. Powiedziałabym, że jesteś już zmęczona, jedziesz na ostatnich oparach, żeby, ja nie wiem, wyrwać się z czegoś, powiedziałabym. Z tego stanu jakiegoś niedostatku i znowu toksyk. Toksyczna relacja oparta głównie na seksie, bardzo dobrym seksie. Ktoś mega pociągający również fizycznie, być może ktoś z zagranicy, obcokrajowiec.
Albo jak nie obcokrajowiec, to z innego świata. Niekoniecznie <laughs> z innego świata, no dobrze powiedziałam, z innego miasta chciałam powiedzieć, ale tak, z innego świata. Ktoś, kto cię fascynował, pociągał, kto był mega fascynujący, taki być, fascynował, pociągał, mega fascynujący. No dobra, może tak zostać. Być może zamożny, a jeżeli to on chciał od ciebie pieniądze i mu pożyczałaś, no to nie, no to toksyczny, bo tak czy inaczej toksyczny, wykorzystujący cię w jakiś sposób. Także mam wrażenie, że tutaj straciłaś panowanie nad tą relacją i doprowadziłaś się do totalnej klęski. I chcesz z tej klęski wyjść. To jest super. Tutaj jest bardzo fajna energia, taka podstawy chęci wyjścia już z tego. Czyli oczyść się do końca. Niech ten Merkury w takim razie i energia planet w tym bliźniaku i z tym byczkiem w połączeniu, niech ona ci w takim razie pomoże zamknąć jakiś etap i wypłynąć na szersze wody. Bo teraz tak, jeżeli będziesz walczył, walczyła, bo ktoś ci powiedział zawalcz o siebie, a ty to sobie przyjąłeś, przyjęłaś do swojej głowy, nie, żeby uzyskać równowagę, nie można walczyć. Trzeba właśnie wyjść ze stanu walki i wewnętrznego konfliktu i zaakceptować i ukochać siebie. Zaakceptować sytuację, w jakiej jesteś, tak? Daj sobie czułość, daj sobie miłość, daj sobie uczucia. Daj sobie, nie wiem, wody, bo jeżeli wybrałaś wodę, jeżeli wybrałaś delfina, delfin to jest bardzo mądre zwierzę, to jest też, możesz sobie poczytać o zwierzęciu mocy, tak? Zainteresuj się tym delfinem, on cię przez to przeprowadzi. Delfin jako zwierzę mocy przeprowadzi cię przez napięcie i konflikt wewnętrzny, jaki tak naprawdę ty w sobie teraz już wytwarzasz. Bo jeżeli nadal czujesz dysharmonię, jeżeli nadal czujesz niepokój, jeżeli jesteś już zmęczona walką z toksykiem, nawet w tobie, jeżeli się ta walka toczy, to to powoduje napięcie i to powoduje, że równowaga i harmonia od ciebie się oddala. Miłość i akceptacja. Delfin nauczy cię zabawy, korzystania z chwil, nauczy cię życia w tu i teraz, że nie warto żyć przeszłością, nie warto myśleć o przyszłości, nie warto walczyć, warto kochać i szanować siebie. Przerób do końca, wypłacz do końca. Spróbuj inaczej do siebie podejść od innej strony, bo tutaj w tej karcie akurat w tej talii do mnie karta umiarkowania z tymi liliami mówi w ten sposób, że jeżeli przestaniesz walczyć wewnętrznie w połączeniu to z tymi kartami, to tutaj masz szansę spotkać bratnią duszę i kogoś naprawdę cudownego. Ale trzeba wypłynąć na szersze wody, trzeba wyjść poza sferę swoich ograniczeń.
Próbuj, tak? O, zobacz. Tu jest szansa na coś nowego, przepiękna, cudowna energia, ale trzeba cierpliwości. Nie denerwuj się, nie naciskaj na siebie, nie napieraj, tak? Bo jeżeli będziesz walczyła, napierała, to sprawia, że ty nie masz energii, brakuje ci sił. To teraz jak masz wyjść ze stanu, nie wiem, jakiegoś wewnętrznego, no, że użyję tego słowa, ubóstwa? Jak masz wyjść do tych ludzi, jeżeli ty jesteś wykończona, przemęczona? Jeżeli do końca nie zaleczyły się rany po poprzedniej relacji, po poprzednim toksyku, a ty już byś chciała, już natychmiast, no to poczekaj, daj sobie jeszcze chwilę czasu. Ja mam wrażenie, że do 7 tygodni już nawet możesz kogoś poznać, ale może to być jeszcze 7 miesięcy, w zależności jak szybko zrozumiesz, że tylko miłość do siebie, spokój, harmonia i równowaga wyzwoli cię z tamtego błędnego koła, z tamtej aury, tamtej toksyczności. Bo może być też tak, że się jeszcze boisz otworzyć, bo po tamtym człowieku się boisz, boisz się zaufać. Także uspokój się, jeżeli już kogoś poznałaś, bo może już kogoś znasz, tak? To wyjdź na tę randkę, wyzwalaj dobrą, pozytywną energię, spotykaj się z ludźmi na spokojnie, bez pośpiechu, bez emocji. Jeżeli kogoś poznałaś, to no tak jak już mówiłam wcześniej, nie kreuj od razu, że bobo w wózeczku i suknia biała. Nie, dlatego że im bardziej się napiera, im bardziej się chce, tym bardziej oni, ci faceci zwłaszcza, to wyczuwają i znikają. Okej. Jeżeli Ci się filmik podobał, to oczywiście będzie mi bardzo miło, jak zostawisz łapkę w górę albo do mnie napiszesz, bo na tych ogólnych tutaj spotkaniach ja nie jestem w stanie wyczerpać tematu, choćbym bardzo chciała. Dobrze, to teraz zapraszam ametysta, grupę numer 3, ametyście i te przepiękne słoneczniki. Ciepło. <laughs> I zobaczymy, czy poznasz kogoś nowego w maju i czy jesteś na to gotowy, gotowa. Czy poznasz kogoś nowego w maju i czy jesteś na to gotowy, gotowa? Tu trochę opukam, ostukam, bo tymi kartami też dużo wróżę. Heaven and Earth Tarot, przypominam, ale okej, dobra, karty już myślę mają dość. Czy poznasz kogoś nowego w maju i czy jesteś na to gotowy, gotowa? Zobaczmy. Czy poznasz kogoś nowego w maju i czy jesteś na to gotowy, gotowa? Bardzo tęsknisz za miłością, bardzo tęsknisz za uczuciem. I znowu tutaj pojawia się jakiś wewnętrzny konflikt, jakaś walka. Jeżeli jest to walka z jakimś byłym, jeżeli jest to walka w ogóle z jakimiś ludźmi, nie wiem, konflikty, czy na przykład twój były miał żonę, twój były lub twoja była miał żonę męża, opowiadał ci różne historie, a ty bardzo walczyłeś, walczyłaś o tę relację, To również, tak jak w poprzednich grupach, proponowałabym zaprzestać walki, bo energia walki, energia wewnętrznych napięć powoduje, że ty się spinasz, masz wewnętrzne napięcie. Niby już tak jesteś gotowy, gotowa, żeby kogoś nowego poznać, ale mam wrażenie, że nadal nie odcięłaś się od toksycznych emocji, nie odcięłaś się od jakiegoś, chciałabym brzydko powiedzieć, wkurwu, przepraszam, ale tak mi przyszło do głowy, od jakiejś złości i nadal mam wrażenie, że masz problem z podjęciem jakiejś decyzji. I teraz tak, w moim odczuciu masz problem z podjęciem decyzji, czy dalej będziesz cierpieć, czy wychodzisz z tego cierpienia. To wygląda tak, jakby w tobie był wewnętrzny konflikt właśnie w tym temacie. Tak jakbyś jeszcze nie do końca puściła tamtą emocję, tamte historie, ale ja tam nie będę zaglądać, bo w tej grupie tam jest niezły, niezły bałagan pod spodem. Tam było ileś ludzi, tam były jakieś historie, może w pracy również romansowe, nie wiem. Nie będę już tam aż tak po prostu się w to zgłębiała, ale teraz tak, jeżeli nie ufasz mężczyznom, bo tamten człowiek cię nieźle bajerował, to też wypadałoby już z tego wyjść. Bo ja mam wrażenie, że tutaj u ciebie już jest tak naprawdę dużo różnych emocji. Jest złość, jest wściekłość, jest też, powiedziałabym, jakiś rodzaj znużenia, zniechęcenia. Teraz tak, jeszcze inaczej powiem. Jeżeli ktoś jest w twoim otoczeniu, kto się o ciebie stara, to ja mam wrażenie, że on walczy, walczy, a ty jesteś troszeczkę taka właśnie znudzony, znudzona i tak do końca jakbyś nie miała ochoty wkręcić się emocjonalnie lub nie potrafiła w to wejść, znaczy nie emocjonalnie, tylko uczuciowo, bo tutaj mam wrażenie, chcesz do wszystkiego podejść bardzo na logikę. No ale do uczuć nie da się tak do końca podejść logicznie. Uczucia są albo ich nie ma. A ty, mam wrażenie, taka jesteś troszeczkę cięta albo na tych facetów. Powiedziałabym, idź w stronę światła, idź w stronę ciepła, idź w stronę słoneczników. Jeżeli nie wiesz, jaką podjąć jeszcze decyzję, idź na słońce, idź na łąkę. Właśnie tak jak tutaj ta dziewczyna, może, bo nie musisz tej porady przyjąć, ale ja tak czuję, tak jak ona. Pomedytuj, uziemiaj się, podotykaj trawy, bądź dla siebie też dobra i ciepła. I znowu, nie napieraj na siebie, po prostu nie róbcie niczego na siłę, tak? Nie można przyspieszyć procesu zdrowienia serca, bo tutaj znowu, gdyby spojrzeć tutaj inaczej na tę historię, to tutaj jest więcej ludzi, mężczyzn w twoim otoczeniu, którzy tylko czekają, żebyś ty coś z nimi zbudowała i coś z nimi stworzyła. Bo masz szansę poznać kogoś i stworzyć fajną relację, ale nie w stanie walki, nie w stanie napięć, nie w stanie emocji, nie w stanie niezdecydowania.
A może jest kilku facetów po prostu i ty nie wiesz, na którego się zdecydować, tak też by mogło być. No właśnie, ale tutaj jest wewnętrzne napięcie, tu jest jakiś konflikt, tu jest jakaś walka w tobie. Odbieram to, że w tobie. Otwórz się, no wyjdź już na tego świata. Wyjdź z jakichś swoich takich nadmiernych, nie wiem, myśli, które powodują, że nie możesz się zdecydować, że jesteś jedną nogą w czymś starym, a jedną nogą chciałabyś być w czymś nowym. Nie traktuj wszystkich mężczyzn tak samo. No nie wrzucaj wszystkich ludzi do jednego worka, tak? Że na przykład wszyscy faceci to świnie, a z drugiej strony potrzebujesz tej miłości, potrzebujesz tego kogoś drugiego do życia. I tu jest ten konflikt w tobie wewnętrzny, tu jest ta walka. Jeżeli zostałaś zraniona, to wyjdź do tego słońca, bo tu masz dwa słońca, słoneczniki i słońce, duże arkanum, duży arkan, duże arkanum, no może tak można powiedzieć. I tu jeszcze do tego w połączeniu ze światem. Także zamknij już jakiś bolesny etap, wyjdź ze swojej głowy też, uwolnij myśli, ale w taki sposób, który nie będzie cię ograniczał, nie będzie cię spalał, nie będzie cię niszczył, tak? Tylko po prostu otwórz się na świat. Proponowałabym też gdzieś pojechać może. Może na wyjeździe się tobie troszeczkę by coś wyklarowało. Jeżeli nie możesz pojechać za granicę, to chociaż jedź gdzieś sobie w jakieś fajne miejsce, gdzie odpoczniesz, gdzie się zrelaksujesz, gdzie się skontaktujesz sama ze swoimi uczuciami, bo ja mam wrażenie, że ty tak myślisz, myślisz, ale tak do końca jakbyś nie widziała czegoś. Albo nie widziała czegoś w sobie, albo nie widziała dookoła w swojej rzeczywistości. Także nie tocz już walk, nie tocz już konfliktów, nie walcz o miłość, bo miłość przyjdzie sama. Po prostu się uspokój, wyluzuj, wychilluj. Masz tu szansę na coś nowego. Również bym powiedziała, że masz szansę na kogoś z zagranicy, ale ulecz swoje złamane serce do końca, tak? I wyjdź już z tego. I znowu tu Merkury może ci pomóc i te zaćmienia, uwolnić się od czegoś definitywnie. Żeby nie mielić w kółko tego samego, żeby uwolnić głowę, uwolnić myśli, żeby twoja głowa stała się naprawdę wolna, bo wolność jest zawsze w tobie, pamiętaj. Nie bądź już zniechęcona i znudzona, bo teraz jeżeli masz już dość na przykład, że nie mogę nikogo poznać, nikogo nie ma, ale ty dalej tak naprawdę podświadomie nie wiesz w ogóle, czy jesteś na to gotowa, to no przepraszam, jak masz kogoś poznać, jak masz coś stworzyć? Otwórz się na świat, otwórz się na słońce, otwórz się na dobrą energię i wyjdź z wewnętrznego konfliktu, bo to sobie stwarzasz już w tej chwili sama, bo nie wszyscy mężczyźni są tacy sami, nie wszyscy to świnie i gnoje, nie wszyscy są toksyczni. I nie każdy będzie cię traktował w sposób przedmiotowy. Także zapomnij już o tamtej historii. Jeżeli on ci mąci w głowie i jeszcze do ciebie powraca, to tym bardziej nie odbieraj teraz telefonu w tej retrogradacji i nie odpisuj mu na wiadomości, tak?
Trzymajcie się, kochani, ciepło, wąchajcie konwalie, zachęcam, jeżeli ktoś lubi, bo wiem, że nie wszyscy lubią, ale zbierajcie kwiaty, zbierajcie zioła, przytulajcie drzewa, przytulajcie siebie przede wszystkim, a wtedy ktoś fajny, ciekawy i wartościowy przytuli was, ale bez napierania, bez wewnętrznych konfliktów, na pełnym luzie. Jesteście wspaniałe, wartościowe, cudowne i zasługujecie na to, co najlepsze. Pamiętajcie. I w razie czego macie leśną wiedźmę do dyspozycji. Buziaki, pa!